Dzień dobry, Anna Myćka, witam Państwa w kolejnym dniu naszego serwisu informacyjnego. Przed nami przegląd najważniejszych wydarzeń ostatnich godzin, zarówno w kraju, jak i w regionie. W raporcie zobaczą Państwo tragiczny wypadek awionetki w Lipowej. Powiemy również o aferze w parafii w Żorskich Baranowicach oraz przyjrzymy się bilansowi wczorajszych burz w regionie. Dziś rano nad Lipową doszło do tragicznego wypadku lotniczego. Awionetka spadła na otwarte tereny i zapaliła się po uderzeniu w ziemię. Niestety dwie osoby znajdujące się na pokładzie zginęły. Około godziny dziewiątej trzydzieści w Lipowej koło Żywca doszło do tragicznego wypadku. Awionetka spadła na łąkę w pobliżu lotniska sportowego.
W pierwszej chwili do tego wypadku zostały zadysponowane pięć zastępów Państwowej Straży Pożarnej oraz dwa zastępy Ochotniczych Straży Pożarnych z jednostek O S P Słotwina i O S P Ostre. Działania polegały w pierwszej fazie na ugaszeniu pożaru, bo w wyniku katastrofy doszło również do pożaru. Po ugaszeniu pożaru strażacy odnaleźli dwa ciała niezidentyfikowanych osób.
Po zakończeniu działań teren został przekazany policji.
Jest prowadzone śledztwo w tej sprawie okoliczności tego wypadku, również pod nadzorem Państwowej Agencji Badania Wypadków Lotniczych.
Niestety to już kolejny tragiczny wypadek lotniczy, do którego doszło w Lipowej w ostatnim czasie. W lipcu ubiegłego roku rozbił się tam ultralekki samolot, w wyniku czego zginął siedemdziesięciopięcioletni pilot. Milion złotych przeznaczone na remont kościoła zniknęły z kasy parafii świętej Jadwigi Śląskiej w Żorskich Baranowicach. Afera oburza lokalną społeczność, która żąda natychmiastowej odpowiedzi. Co się stało z pieniędzmi zrzutki przeznaczonymi na termomodernizację budynku? Teraz sprawę bada prokuratura rejonowa w Żorach. Ksiądz proboszcz przeprasza, ale czy zostanie zawieszony w czynnościach? O szczegółach Mateusz Macierakowski.
Z głosu lokalnych parafian wypływa żal i pretensje, bo przecież chodzi o prawie milion złotych. Nieoficjalnie wiadomo, że ksiądz miał chodzić po lokalnej społeczności, wrzucać kartki do skrzynek i prosić o datki w wysokości od dwudziestu tysięcy złotych w górę. Parafianie się godzili, bo myśleli, że wszystko zostanie przeznaczone na termomodernizację budynku. Dziś wiadomo też, że z kwoty nic nie pozostało. Natomiast są spekulacje, co z datkami, a datki najprawdopodobniej poszły na nietrafione inwestycje w kryptowaluty.
Na pewno wszyscy stracili.
Pani też straciła?
Raczej nie.
Nie wiem, co powiedzieć. On nas też tak pożyczył prywatnie i zobaczymy, co z tego będzie. Mówi, że go szukali. Zobaczymy, czy to prawda. Nie do końca w to wierzę.
Pan ile mu pożyczył?
Ym, około piętnastu tysięcy.
Mhm. Tylko pan z okolicznej...
Jako rodzina, ja, ja, z moja rodzina. No a kto około, to tak nie do końca wiem. Tak wiem, że więcej osób. Do to dopiero niedawno wyszło, tak tydzień temu. Mhm. Zaczęliśmy się, zaczęliśmy się więcej pytać. Wiemy, że dziewięćset tysięcy to z parafialnego i coś tam prywatnie też więcej ma. Do nas właśnie przyszedł, że ma problemy z płatnością i że piętnaście tysięcy chce pożyczyć, że nam odda tak za tydzień.
Liczy pan na to, że odda?
Nie chcę się na razie wypowiadać, bo nie wiem.
Na mszy e, niedzielnej dożynkowej e, podobno z tego co wiem mówił e, i przepraszał, i że mówił, że bardzo żałuje.
No dla mnie to nie fair. Tym bardziej ksiądz, tak?
Teraz prokuratura rejonowa w Żorach bada śledztwo. Na tą chwilę niewykluczone, że kwota zainwestowana w kryptowaluty przez proboszcza mogła być wyższa.
Prowadzimy takie śledztwo w sprawie oszustwa na szkodę, ale księdza z tamtejszej parafii. Wartość mienia utraconego przez księdza to niespełna milion złotych. Badamy w pierwszej kolejności przepływy środków finansowych, gdzie te środki ksiądz przelewał, na jakie konta. W tym celu wystąpiliśmy do Sądu Okręgowego w Rybniku z wnioskiem o zwolnienie z tajemnicy bankowej poszczególnych banków.
Jak dodaje żorska policja, już w kwietniu ksiądz miał złożyć zawiadomienie o stracie sześciuset tysięcy złotych.
Później jeszcze dwukrotnie składał zawiadomienie o podobnym charakterze przestępstwa, którego też padł ofiarą. Więc tu możemy powiedzieć, że ten mieszkaniec Baranowic stracił prawie milion złotych podczas jego zaangażowania tych kwot, tych pieniędzy na rynkach, można powiedzieć, z jednej strony kryptowalut albo platform upodobnionych do tego.
Proboszcz parafii Świętej Jadwigi Śląskiej sprawy nie komentuje, bo nie może. Dostał zakaz od kurii, ale do sytuacji odniósł się ustami rzecznika prasowego Archidiecezji Śląskiej. A ten mówi, będzie audyt finansowy i całą sytuację wyjaśni z parafianami.
Mówimy tutaj o zgorszeniu i to jest podstawa do tego, aby wyciągać konsekwencje daleko idące, o których trudno w tym momencie tak naprawdę mówić. To się okaże w najbliższych dniach, jakie decyzje podejmie biskup Marek Szkudło.
Z informacji portalu e żory kropka p l wynika, że proboszcz chodził po lokalnych parafianach kilka tygodni temu i prosił ich o pożyczki, nawet w wysokości dwudziestu tysięcy złotych.
W ciągu ostatniej doby nad województwem śląskim przeszły gwałtowne burze. Strażacy interweniowali ponad sto razy, najczęściej w powiatach rybnickim, gliwickim i zawierciańskim. Zalane piwnice, powalone drzewa, uszkodzone linie kolejowe i dom trafiony przez piorun to tylko część skutków żywiołu. Na szczęście nikt nie został ranny.
Ulewy i silny wiatr dały się we znaki mieszkańcom regionu. Strażacy przez całą dobę usuwali skutki burz od zalanych piwnic przez powalone drzewa po podtopione ulice.
Straż Pożarna w województwie śląskim odnotowała ponad sto zdarzeń. Interwencje związane były głównie z wypompowywaniem wody z zalanych piwnic, niższych kondygnacji budynków i podtopionych posesji. Najwięcej interwencji strażacy prowadzili w powiecie rybnickim, gliwickim i zawierciańskim.
Najpoważniejsze skutki burz odnotowano w Pilchowicach w powiecie gliwickim, gdzie woda zalała ulice i pobliskie posesje. Ucierpiała też lokalna restauracja. Z kolei w Marklowicach pojawiła się trąba powietrzna. W Dąbrowie Górniczej piorun uderzył w dom jednorodzinny, powodując pożar w dzielnicy Strzemieszyce. Do gaszenia ognia strażacy musieli wycinać otwory w dachu i ścianach budynku. Na szczęście nikomu nic się nie stało. Problemy pojawiły się także na kolei, uszkodzona została infrastruktura sterująca ruchem pociągów w Łodygowicach i Węgierskiej Górce. Prowadzono ograniczenie prędkości i opóźnionych zostało kilkadziesiąt składów, a część kursów trzeba było odwołać. Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej ostrzega, że to jeszcze nie koniec gwałtownej pogody. Alerty pierwszego i drugiego stopnia obowiązują w pięciu województwach.
Na obszarze województwa śląskiego prognozowane są burze o mniejszym natężeniu niż te notowane wczoraj. Obecnie obowiązują ostrzeżenia meteorologiczne przed burzami pierwszego stopnia, obejmujące powiaty cieszyński, bielski, żywiecki oraz bielsko-białą. W obszarach obowiązywania ostrzeżeń prognozowane są opady o sumie do trzydziestu pięciu milimetrów, porywy wiatru do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę oraz opady gradu. Burze prognozowane są w ciągu dzisiejszego dnia, natomiast w nocy już tych burz nie prognozujemy.
Synoptycy jednak uspokajają, że mimo burzowej aury to wciąż będzie ciepły wrzesień. Temperatury utrzymają się powyżej dwudziestu stopni, co sprzyjać będzie spacerom i rekreacji na świeżym powietrzu. Ryk silników, zapach opon i wrzawa śląskich kibiców. To czeka nas od dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego września w ramach Rajdu Śląska dwa tysiące dwadzieścia pięć. Na drogach województwa śląskiego ścigać się będą aktualny lider Mistrzostw Europy z liderem Mistrzostw Polski i obrońcą tytułu krajowego czempiona. A w całym rajdzie wystartują dziewięćdziesiąt cztery załogi, które będą rywalizować w czternastu odcinkach specjalnych.
Rajd Śląska tradycyjnie zacznie się ceremonią startu na ulicy Dworcowej w Katowicach, w centrum miasta, w okolicach Spodka. A dzisiaj w związku z tym odbyła się specjalna inauguracyjna konferencja na Stadionie Śląskim.
Wszystkich nas łączy miłość do sportu, różnych sportów. Ten sport motoryzacyjny jest szczególny w naszym sercu, ponieważ wszyscy kochamy motoryzację, zwłaszcza ta część męska, ale już coraz więcej pań świetnie też jeździ za kierownicą i dzięki temu jesteśmy w stanie nie tylko promować nasz region, ale przede wszystkim jednoczyć wszystkie rodziny.
Też są odcinki, które są bardzo techniczne, wymagają wielkiej wprawy kierowców i takie odcinki są przygotowane na południu naszego regionu, czyli myślę tutaj o ziemiach właśnie Jastrzębia, Beskidów czy Podbeskidzia, bo tam to wszystko się będzie na żywo działo.
Kierowcy rywalizować będą w czternastu odcinkach specjalnych i łącznej długości stu pięćdziesięciu kilometrów, a fani motosportu będą mogli śledzić rywalizację w ponad dwudziestu bezpiecznych strefach dla kibiców, do których wstęp będzie bezpłatny.
Myślę, że lokalni kibice również zawsze bardzo nas tutaj wspierają i jeżeli chodzi o ilość kibiców na odcinkach specjalnych, spodziewam się, że będzie większa niż na normalnej rundzie Mistrzostw Polski.
Będzie sukces?
Najważniejsze dla nas, żeby był sukces podczas ósmej rundy Mistrzostw Europy, czyli rajdu Chorwacji na początku października, a żeby ten sukces tam był, mam nadzieję, że Rajd Śląska pomoże nam w tym.
W rajdzie Śląska w sumie pojedzie dwadzieścia pięć samochodów z napędem na cztery koła, a jedenastu startujących załóg skorzysta z aut Rally dwa, czyli najszybszych rajdówek, jakimi można ścigać się w Polsce.
A teraz czas na wiadomości z kraju i ze świata, najciekawsze i najbardziej istotne wydarzenia, o których warto dziś usłyszeć.
W związku z rozpoczęciem rosyjsko-białoruskich manewrów Zapad dwa tysiące dwadzieścia pięć Polska zamyka granice z Białorusią, w tym przejścia kolejowe. W nocy z czwartku na piątek poinformował premier Donald Tusk. Równolegle rozpoczynają się ćwiczenia polskich i sojuszniczych sił zbrojnych jako odpowiedź na działania Moskwy i Mińska. Szef rządu podkreślił, że decyzja wynika z narastających prowokacji i troski o bezpieczeństwo państwa. W wyniku zderzenia autobusu z pociągiem towarowym w Atlacomulco w Meksyku zginęło co najmniej dziesięć osób, a ponad sześćdziesiąt zostało rannych. Wszystkie ofiary to pasażerowie autokaru. Według relacji świadków i nagrań z monitoringu kierowca autobusu wjechał na niestrzeżony przejazd kolejowy tuż przed nadjeżdżającym pociągiem, który po kolizji ciągnął wrak przez kilkaset metrów. Poszkodowani trafili do kilku szpitali, a odpowiedzialnością za tragedię obarczono kierowcę pojazdu. W Nepalu trwają gwałtowne protesty przeciwko cenzurze i korupcji, które doprowadziły do rezygnacji premiera Sharmy Oliego oraz podpalenia gmachu parlamentu. W starciach z policją zginęło dziewiętnaście osób, ponad sto zostało rannych, a rząd przywrócił dostęp do platform społecznościowych. Demonstracje nadal trwają, a sytuacja w stolicy jest na tyle napięta, że zamknięto międzynarodowe lotnisko i ewakuowano część polityków.
A na koniec zapraszam na program Nie Tak, bo w nim będzie o politycznym trzęsieniu ziemi w Starostwie Powiatowym w Gliwicach, szpital w Pyskowicach ogniwem zapalnym, jaka jest przyszłość szpitali powiatowych i co z reformą służby zdrowia, o tym w rozmowie Marka Durmały z doktorem Leszkiem Kubiakiem. Zachęcam do obejrzenia. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa na dzisiaj. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w kolejnym wydaniu naszego serwisu.